Czy diety oczyszczające i produkty oczyszczające to kłamstwo? Oczywiście chyba nie ma osoby, która nie spotkała się czy to z jakąś dietą oczyszczającą, czy też produktami, które były opisywane jako te, które oczyszczą nasz organizm, nasze ciało z jakichś niebezpiecznych substancji, toksyn, czegoś, co nam zagraża. I oczywiście to jest biznes wartny miliardy euro, dolarów. No chyba każdy słyszał, widział reklamę czegoś takiego. Ale czy to jest prawda? Czy te diety oczyszczające, czy te produkty oczyszczające nasze ciało działają? Czy to jest po prostu, delikatnie mówiąc, lekka manipulacja? I tu musimy zacząć od pewnej rzeczy. Czy opisujemy diety oczyszczające jako te, które pomagają naszemu organizmowi działać w ten sposób, żeby on robił to, co zawsze, czyli żeby oczyścił sam siebie? Czy opisujemy diety oczyszczające, czy też produkty oczyszczające jako te, które umożliwiają mu oczyszczenie, dzięki którym to oczyszczenie jest w ogóle możliwe? Nie przejdziesz na tą dietę, twój organizm się nie oczyści. Nie zaczniesz stosować tego produktu, twój organizm nie pozbędzie się niebezpiecznych substancji. Jeśli tak na to spojrzymy, że bez nich on sobie nie da rady, że tylko zastosowanie produktu X oczyści twój organizm z, nie wiem, metali ciężkich, a inny z czegoś innego, to wtedy to jest kłamstwo, ponieważ to nie ma prawa działać. Nasz organizm jest w ten sposób zbudowany, że cały czas walczy z tymi niebezpiecznymi rzeczami. Robił tak tysiące lat temu, robił tak setki lat temu, robi tak teraz. I wcale lata temu nie było o wiele lepiej dla niego niż obecnie. Ale to będzie inny temat. Tu też powiemy o takim czymś. Ale dieta oczyszczająca, jeśli spojrzymy na nią jako na coś, co ma po prostu dostarczyć naszemu organizmowi tego, czego potrzebuje. Tego, czego potrzebuje, żeby nasza wątroba, żeby nasze nerki działały w sposób prawidłowy i robiły to, co cały czas robią, to chociaż ciężko wtedy nazwać to dietą oczyszczającą, bo to jest zwykła, zbilansowana dieta, to tak, to działa. Ale tylko w ten sposób, że dostarczamy naszemu organizmowi tego, czego potrzebuje. Nic więcej, bo nic więcej nie ma prawa działać. To nie jest magiczna maszynka, że wyczarujemy sobie drugą wątrobę albo plus 20% do działania wątroby. Lepsze oczyszczanie przez wątrobę. Lepsza detoksykacja przez wątrobę. Wcale nie. Ona działa jak działa, tylko musi mieć kilka rzeczy zapewnionych.
I o wiele lepszym wyborem jest przejście na zwykłą, normalną dietę. I często te diety oczyszczające właśnie takie są. Często twórcy diet reklamują je jako diety oczyszczające, ponieważ to jest bardziej chwytliwe, łatwiej, żeby ktoś się do takiej diety przekonał, ponieważ opisze ją jako tą, która nam pomoże się pozbyć niebezpiecznych substancji. Że te substancje, które otaczają nas z wszystkich stron 24 godziny na dobę, zostaną lepiej usunięte. I oczywiście lepiej tak zareklamować dietę czy też produkt, niż powiedzieć, że to jest zwykła dieta zbilansowana, dostarczy nam wszystkich rzeczy, będzie smaczna i tyle. To jest świetny produkt, dostarczy nam sporo witamin, sporo innych rzeczy, sporo potrzebnych nam substancji i tyle. I tego nikt nie kupi. Dlatego często niestety coś jest reklamowane, co jest naprawdę fajną rzeczą, czy też fajną dietą, jako dieta oczyszczająca. Ale co, gdy mamy już odpowiednią dietę, kiedy do tej pory jedliśmy tak jak trzeba? Te produkty, które trzeba, w takich ilościach jak trzeba, nasz organizm sprawnie funkcjonuje, mamy odpowiednią ilość ruchu. To wtedy żadna dieta oczyszczająca nic nie da. Tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że nasz organizm dostanie plus 20 do oczyszczania organizmu. To nic nam nie da. To funkcjonuje cały czas tak samo. Tylko naszym zadaniem jest zapewnić mu, w znaczeniu organizmowi, tego, czego potrzebuje, żeby sprawnie funkcjonował. I nie trzeba wymyślnych produktów, mają być produkty, które mu dostarczają tego, co trzeba. Oczywiście chcesz mieć produkt z drugiego końca świata, czemu nie? Jeśli tylko dostarczy ci tego, co trzeba, no to twój wybór. Może będzie tylko ciekawiej, ładniej wyglądało, a może nawet smak będzie fajniejszy. Ale nigdy nie da to nam większych możliwości oczyszczania. Więc czy jest w ogóle sens patrzenia na te produkty oczyszczające, diety oczyszczające? Gdy to, jak jemy teraz, nie jest takie jak trzeba, kiedy jemy nie te produkty, co trzeba, jemy po prostu źle, czy też w zbyt dużych ilościach, to oczywiście dużo diet oczyszczających, tych spełniających warunki normalnego, prawidłowego odżywiania, będzie czymś genialnym dla nas. I zobaczymy potężną różnicę, bo zaczniemy się normalnie odżywiać. Nasz organizm zacznie normalnie funkcjonować, ponieważ będzie miał to, co trzeba, żeby sprawnie funkcjonować. Ale tu trzeba uważać, ponieważ wiele, no może niewiele, ale niektóre diety nie odchudzające, oczyszczające jest nie za bardzo zbliżona do tej zbilansowanej diety, do tego normalnego, prawidłowego odżywiania. I stosowanie takich cudów niestety może się w bardzo negatywny sposób odbić na nas. Tak samo jak stosowanie cudownych produktów oczyszczających, które nam nic nie dadzą. Może portfele będziemy mieć cienksze, ale nic nam nie dadzą, a mogą wręcz zrobić przeciwnie. Aha, czy nasz organizm wymaga jakiegoś oczyszczenia poza tym, co cały czas w nim ma miejsce? Czy w ogóle jest możliwe nie takie oczyszczanie, jakie ma niestety, kiedy coś zjemy albo za dużo czegoś wypijemy w białych budynkach, gdzie chodzą ludzie w fartuchach? Czy nasz organizm jest w stanie wyjść ponadto, tak jak powiedziałem, wątroba plus 20 wydajności? Nie. Kiedy ta wątroba działa tak jak trzeba, to ona nie będzie działać jeszcze lepiej. Kiedy te nerki działają tak jak trzeba i cała reszta naszego ciała, to nie będzie jeszcze lepsze. Oczywiście możemy im zapewnić lepsze warunki funkcjonowania. Dietą odpowiednią, odpowiednią ilością ruchu, uważaniem na niektóre rzeczy, czyli na przykład choćby nawet paleniem w piecu tym, co trzeba, nie podtruwaniem się, ale on nie przeskoczy sam siebie. Żadna dieta oczyszczająca, żadne produkty oczyszczające nie zrobią z naszych nerek super nerek, z wątroby super wątroby. Niestety takie proste to nie jest. Więc odpowiedź na pytanie, którą zawarłem w tytule, czyli dieta oczyszczająca to kłamstwo, z pytajnikami, wykrzyknikami, jak zawsze jest niejednoznaczna. Ponieważ jeśli spojrzymy na nią, tak jak mówiłem, jako coś cudownego, że będziemy super oczyszczeni, to jest kłamstwem, ale jeśli spojrzymy na nią, że to jest zwykła dieta, która zapewni naszemu ciału prawne funkcjonowanie i to, co potrzebuje, to nie jest kłamstwem. Tylko ona będzie działać. Ale czy używanie tej nazwy dieta oczyszczająca, produkty oczyszczające nie będzie w jej przypadku nadużyciem? No tu pytanie jest otwarte. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na inne materiały, na których takie herezje będą przeze mnie wypowiadane, ale warto się nad niektórymi rzeczami zastanowić i może rozpocząć dyskusję, bo nie było tylko ponieważ takie oczywistości, czy też przyjęte jako prawdy rzeczy często są mitami i kłamstwami. Dziękuję za uwagę. Jeśli możesz, zasubskrybuj, czy też naciśnij dzwoneczek, poleć ten kanał, opublikuj, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym. Spójrz też na inne materiały i na inne kanały. Linki w opisie. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.